Cześć! Z tej strony Dominik Tabor i w tym odcinku porozmawiamy sobie o najczęstszych przyczynach, jakie prowadzą do uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego. Jak widzicie, pierwsza z tych przyczyn jest już przedstawiona na naszym modelu właśnie stawu kolanowego. A więc wspomniany mechanizm w poprzednim materiale jest to, przypomnijmy, rotacja zewnętrzna kości udowej względem piszczeli, która rotuje się wewnętrznie. Takie ustawienie stawu kolanowego możecie zobaczyć też u osób, które mają płaskostopie, jak też nasz tutaj właśnie model anatomiczny. A więc jeżeli mamy płaskostopie, stopa jest płaska, silnie spłaszcza się cały podpór z naszego ciała z podłożem. Wtedy dochodzi do charakterystycznego ustawiania się kości piszczelowej właśnie w rotacji oraz właśnie stawu kolanowego na zewnątrz, co powoduje koślawienie tego kolana, a więc już wstępnie będą tutaj grały pewną rolę czynniki biomechaniczne wynikające z nieprawidłowego ustawienia właśnie stopy. Często powtarzamy, iż kolano jest wypadkową właśnie stopy oraz biodra, a więc jeżeli też będą istniały wcześniej pewne dysfunkcje, ograniczenia ruchomości w stawie biodrowym, czy też wcześniejsze problemy w stawie biodrowym, możemy też się spodziewać, iż staw kolanowy będzie w pewien sposób bardziej narażony na występowanie tego typu problemów. Do naderwania bądź zerwania więzadła krzyżowego przedniego potrzebne są pewne czynniki mechaniczne, a więc pewien bodziec, który zostanie przyłożony, pewna energia, która zostanie przyłożona do tego stawu. Często dzieje się to podczas zwrotów w sportach drużynowych, czy też sportach kontaktowych, a więc silne zablokowanie stopy na podłożu i próba odwrócenia ciała w przeciwnym kierunku co do kierunku na przykład biegu, co powoduje siły torsyjne w obrębie stawu kolanowego i może przyczynić się do wystąpienia tego typu kontuzji. Natomiast ten mechanizm najczęściej zdarza się u osób, które bardzo silnie wcześniej już nadwyrężały tą daną okolicę oraz dane więzadło. A więc tutaj pewną rolę gra też czynnik powtarzalnych urazów. Drugim takim najczęstszym elementem, najczęstszym mechanizmem, w którym dochodzi do rozerwania tego więzadła czy naderwania tego więzadła, jest jazda chociażby na nartach, kiedy stopa jest zablokowana w bucie i ten but wywołuje pewnego rodzaju zablokowanie ruchomości stawu skokowego, więc siła w przypadku przeniesienia do wewnętrznej części całego ciężaru ciała wyładowywana jest w głównej mierze właśnie na stawie kolanowym, a szczególnie na przyśrodkowej szparze tego stawu oraz na więzadle krzyżowym.
Trzecim takim najczęstszym mechanizmem jest nagły przeprost tego kolana. A więc na przykład sytuacja. Wielu z nas na pewno często miało taką sytuację, iż nie zauważyliśmy lub zapomnieliśmy o tym, że istnieje przed nami jeszcze jeden schodek, z którego musimy zejść. I wtedy lądujemy bardzo często na przeprostowanym stawie. W niektórych sytuacjach, jeżeli siła jest spora, może dojść do nagłego przeprostu kolana, wytworzeniu energii kinetycznej, która następnie przekroczy wytrzymałość mechaniczną więzadła i dojdzie do jego uszkodzenia. Oczywiście zdarzają się też takie mechanizmy, które są wynikiem nieszczęśliwego wypadku, a więc przyłożeniem siły przez inną osobę, bądź też inny przedmiot, bądź też czasami w przypadku pewnego rodzaju wypadków komunikacyjnych, kiedy przykłada się bardzo mocno chociażby auto w nasz staw kolanowy lub zderzenie często rowerzystów. Wszystkie te sytuacje mogą właśnie przyczyniać się do uszkodzenia stawu. Natomiast ważne jest to, iż często sytuacjom tym można zapobiegać. Tym sytuacjom można zapobiegać na podstawie dobrania odpowiedniego aktywności fizycznej do naszego aktualnego poziomu, a sprawa druga do właściwego treningu oraz aktywizacji mięśni kończyny dolnej, całej obręczy biodrowej, mięśni, które zawiadują kolanem oraz mięśni, które zawiadują stawem skokowym, przygotowanie pod kątem właśnie takim motorycznym, przygotowanie pod kątem mobilności, przygotowanie pod kątem siły, czy też stabilności lub równowagi właśnie naszego ciała, zminimalizuje ryzyko urazu nawet w sytuacjach, w których będzie dochodziło do nagłych ruchów, o których wspomnieliśmy. To tyle już w tym odcinku. W kolejnym opowiemy sobie trochę na temat tego, kiedy i czy decydować się na operację w przypadku uszkodzenia stawu kolanowego. Także jeżeli chcecie być pewni, iż nie ominie Was ten materiał, upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał. Jeżeli natomiast macie pewnego rodzaju pytania bądź własne przemyślenia, zostawcie je w komentarzu. Widzimy się w następnym odcinku.